Siłowaniu na ręce. E, mamy dzisiaj dwie kategorie wagowe oraz dwie kategorie open. Kategoria mężczyzn do osiemdziesięciu kilogramów oraz powyżej osiemdziesięciu kilogramów, a wszyscy zawodnicy, którzy startują w kategoriach wagowych, mogą zgłosić się do kategorii open mężczyzn. Mamy również kategorię open kobiet. Wszystkie zawodniczki e, startują w jednej kategorii, czyli nie ma znaczenia, ile ważą. E, jedyna ważna rzecz, wszyscy zawodnicy, którzy dzisiaj startują, muszą być studentami uczelni e, z całej Polski. E, zaczynamy od kategorii do osiemdziesięciu kilogramów, później kategoria Open dziewcząt, następnie kategoria plus osiemdziesiąt kilogramów mężczyzn i na samym końcu rozegramy kategorię Open e, mężczyzn. I teraz tak, rozgrywamy najpierw eliminację w każdej kategorii, czyli kategoria osiemdziesiąt, eliminację do półfinałów i finałów, później przechodzimy do eliminacji w kategorii plus. I jak rozegramy wszystkie eliminacje, wtedy przechodzimy do półfinału w każdej kategorii i na samym końcu finały w każdej kategorii. I na samym końcu, jeszcze raz przypominam, rozgrywamy kategorię Open. Kategoria Open jest kategorią e, dla osób chętnych, którzy e, czują się na siłach, chcą sprawdzić się z cięższymi od siebie zawodnikami. Tyczy się to szczególnie zawodnic-, zawodników, którzy startują w kategorii do osiemdziesięciu kilogramów. E, myślę, że na tyle wystarczy co do e, samych zawodów. Teraz chciałbym zaprezentować techniki walki, jakie są używane w armwrestlingu. Armwrestling w Polsce jest od dziesięciu lat. E, jako dyscyplina sportowa mamy ponad pięćdziesiąt technik walki. E, i teraz przed Państwem dwóch zawodników, e, którzy są jednymi z lepszych w Polsce, e, zaprezentują techniki walki. E, jako, jako pierwszą zaprezentujemy technikę walki hak. E, zapraszam zawodników. Jako pierwsze trzeba złapać uchwyt, zamykamy dłoń, łokcie muszą znajdować się na podłokietnikach. I teraz bardzo ważna sprawa. Jeżeli podczas walki zawodnik podniesie łokieć do góry, jest faul. Dwa faule oznaczają przegraną. Jeżeli zawodnik zsunie swój łokieć z podłokietnika, czyli krótko mówiąc straci kontakt łokcia z podłokietnikiem, jest karany faulem. Dwa, dwa faule łokcia oznaczają przegraną bez walki. Można również otrzymać faul za dotknięcie ręką walczącą głowy. <laughs> Niekoniecznie w takiej pozycji, ale różnie to bywa. Dotknięcie ręką walczącą klatki piersiowej czy barkiem. Jest to niedozwolona pomoc. Walka zostaje przerywana, zawodnik dostaje faul. Przypominam, dwa faule oznaczają przegraną. Teraz kolejna sprawa. Podczas walki może nastąpić rozerwanie na centrum stołu. Czyli zawodnicy nie mogli utrzymać uchwytu, rozerwali się. Do tego wtedy sędzia główny zawodów dysponuje paskiem sędziowskim, zwiąże w dłonie zawodników. Walka wtedy zostanie rozstrzygnięta, na pewno nie będzie możliwości rozerwania ponownego. Kolejna zasada.
Czego nie wolno? Są niebezpieczne pozycje i chciałbym właśnie bardzo wszystkich mocno uczulić na to, ponieważ są to zawody dla amatorów. Niektórzy zawodnicy startują w normalnych zawodach, ale jest tutaj większość zawodników amatorów. Nie wolno zbliżać się do niebezpiecznej pozycji. Niebezpieczna pozycja polega na tym, że zawodnik odwraca głowę, nie patrzy na rękę walczącą i jego ręka znajduje się wyżej niż bark. Jest to pozycja niebezpieczna, niebezpieczna, która grozi złamaniem spiralnym kości. Nie chciałbym, żeby coś takiego miało miejsce, dlatego jako sędzia natychmiast taką walkę przerwię. Zawodnik dostanie faul, zostanie pouczony, powie, powiem, o co chodziło, dlaczego dostał faul, żeby nie zbliżał się do takiej pozycji, żeby nie było żadnych kontuzji. Kolejna niebezpieczna pozycja jest to zejście barkiem poniżej wysokości stołu. Jest to również niebezpieczna pozycja, grozi jakąś kontuzją, również zostanie walka przerwana i wznowiona po uprzednim poinstruowaniu zawodnika, dlaczego dostał faul. Techniki walki, o których wcześniej mówiłem. Technika walki w hak. Wymaga dużej siły mięśni bicepsów, klatki piersiowej, barków i pleców, czyli tak naprawdę wszystkich górnych partii mięśniowych. Skręcamy nadgarstek do wewnątrz i dobijamy zawodnika. I teraz bardzo ważne. Ta poduszka boczna jest wyznacznikiem wysokości, do której pokonujemy zawodnika. Czyli nie ma obowiązku dobicia ręki przeciwnika do tej poduszki, tylko do jej wysokości. Równie dobrze walka może się tutaj skończyć, ale sędzia widzi, że jest poniżej poduszki, przerywa walkę, daje zwycięstwo temu, który był na wygranej pozycji. Zdarzają się również faule na przegranej pozycji, czyli pozycji poniżej kąta czterdziestu pięciu stopni. Wtedy zawodnik otrzymuje w tej pozycji przegranej faul i zwycięstwo dla jego przeciwnika. Kolejna technika walki. Technika walki górą, czyli wykorzystujemy głównie siłę nadgarstków, swoich palców i bicepsów w ruchu młotkowym. Odginamy przeciwnikowi dłoń na zewnątrz, przez to on traci e, stabilny uchwyt, nie jest w stanie kontrolować walki. E, teraz bardzo ważna sprawa. Pamiętajcie, czym bliżej ręka walcząca jest ciała, tym więcej macie siły. Czym bardziej podczas walki będziecie rozciągali rękę, tym więcej siły stracicie i nie macie szans wygrać w tej walce. Czyli pamiętajcie, blisko ręka ciała. Kolejna wal- technika walki jest to technika walki w triceps, czyli uderzamy całym ciałem w bok, posuwamy. Przypominam, można łokciem poruszać po całym podłokietniku, czyli tym kwadracie, na którym zawodnicy mają łokcie. Myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o zasady. Czy ktoś ma jakieś pytania? Jeżeli tak, to odpowiem na wszystkie i zaraz rozpoczynamy zawody. Nikt nic nie ma, także rozpoczynamy od kategorii do osiemdziesięciu kilogramów mężczyzn.
W kategorii do osiemdziesięciu kilogramów zgłosiło nam się jedenastu zawodników i bardzo proszę wszystkich zawodników, którzy zostali zgłoszeni, o podejście tutaj koło stołu do prezentacji, żebyśmy sprawdzili, czy wszyscy zawodnicy, którzy się zapisali, są obecni tutaj.